A ci z Państwa, którzy na Woodstocku nigdy nie byli, pewnie zastanawiają się, jak przetrwać na tym festiwalu w dobrej kondycji. Stali bywalcy mówią, że wiele zależy od nastawienia i własnej pomysłowości, ale można też zapłacić i poczuć się prawie jak na wczasach. Wygód i niewygód na przystanku szukał Wojciech Turczyński.
Wielu woodstockowiczów do szczęścia potrzebuje bardzo niewiele. Przespać można się pod chmurką, a właściwie pod ścianą wielkich głośników. Z jedzeniem nie ma problemu, wystarczy kawałek wolnego trawnika.
Tutaj na ziemi tak, wygodnie.
Spokojniutko. Nie ma różnicy w sumie.
Namiot też można rozbić byle gdzie.
Warunki są ciężkie i nie można wytrzymać w namiocie dłużej po prostu. Chyba że ktoś pójdzie spać, no to wtedy jakoś wytrzymuje, ale jak się wstaje, to po prostu cała woda jedna na jedną osobę to jest minimum.
Co bardziej pomysłowi mają lepiej. Ta grupa z Gostynia salon wypoczynkowy urządziła sobie w busie, który idealnie połączył się z namiotami i dachem z prezentu. Wokół są nawet firanki.
W sumie to zero planu. Wszystko spontanicznie i no jakoś wyszło to wszystko.
Nie zawsze łatwe warunki nie oznaczają jednak, że woodstockowicze na czas festiwalu pożegnali się z mydłem. Ruch w tak zwanej strefie orzeźwienia jest ogromny. Zimna woda nikomu nie przeszkadza.
Patrzę, że dużo osób chodzi, kąpie się. Są osoby, które się spotyka parę razy nawet dziennie, więc jest dobrze.
A to propozycja dla bardziej wymagających, tak zwany TOI Camp. W kontenerach woda jest gorąca i można ją spłukać, co jest ważne, jeżeli ma się wrażliwy nos. Obok jest plac zabaw dla dzieci, boisko do siatkówki, a nawet mini basen. Cena 120 zł od osoby na cały festiwal. Dzieci mają za darmo.
Wszyscy uważają, że tutaj jak młodzież przyjeżdża, to tylko są rozróby, prawda? A dobrze było pokazać to, że tego nie ma. Zresztą Jurek to cały czas powtarza, że tak nie jest. No bo tak nie jest.
Olu, jak się bawisz?
Bardzo dobrze.
W tym roku mamy już 150 dzieciaków pod swoją opieką wraz z rodzicami. I to fajnie, że można tutaj na Woodstock przyjechać właśnie z małymi i poszaleć.
Wygodnie czy trochę mniej to tak naprawdę nieważne. Wszyscy woodstockowicze podkreślają, że tutaj liczy się przede wszystkim wyjątkowa woodstockowa atmosfera. Wojciech Turczyński, Informacje Lubuskie.